Serwus, to będzie dobry, witam wszystkich bardzo gorąco i bardzo serdecznie. Ja jestem Milky, to kolejny odcinek na moim kanale Milky Plus. Słuchajcie, witam was wszystkich bardzo gorąco. Koniecznie zawsze zostawcie łapkę w górę, ponieważ dzisiaj w porównaniu do poprzednich odcinków będzie się działo fest. Słuchajcie, także słuchajcie, na trzy cztery każdy z was bez względu na wszystko zostawia łapkę w górę, żeby mi dać, słuchajcie, troszeczkę wsparcia i żeby mi pomóc pokonać dzisiejszego bossa. Więc tak, na trzy cztery, uwaga, uwaga, trzy, cztery. Napiszcie, słuchajcie, czy zdążyliście w komentarzu, a my dzisiaj lecimy z Twilight Forestem, także no zobaczcie, słuchajcie, jesteśmy sobie tutaj i dzisiaj lecimy na ten <laughs> ha, zamek. Ja coś tak czuję, <laughs> że umrzemy jak nic, ale słuchajcie, nie wiem, trzymajcie kciuki, subskrybujcie, słuchajcie, koniecznie. Każdy teraz subika zostawia, jak jeszcze nie zostawił. Ja widzę, słuchajcie, ja wiem, kto nie subskrybuje, ja to wszystko wiem, także słuchajcie, koniecznie subujcie. I ogólnie to ten, to dzisiaj, słuchajcie, to <laughs> jest dzisiaj, właśnie tutaj idziemy. Ogółem to znowu dziękuję wszystkim za to, że mi napisaliście po kolei, gdzie mam iść, także naprawdę ja wam bardzo dziękuję i wiem właśnie dzięki wam, że teraz muszę iść tutaj. O, ja już to słyszę, ja tam nie chcę iść absolutnie. Dobra, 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 nie wiem, gdzie są drzwi, więc ja se tu wejdę. Ała, ała, typie, zostaw mnie, dobra, słuchajcie, na spokojnie. Okej. One są jakieś w ogóle wykokszone te zombie, tak mi się wydaje, ale nie wiem. Zostawiłam sobie wszystkie itemki, słuchajcie, że w sensie zostawiłam, po prostu je odłożyłam. Uuu, uuu. Co tu się dzieje? Jaka impra, impra, impreza. Dobra, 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 impreza to nie dzisiaj, słuchajcie, to w sobotę będzie impreza, nie dzisiaj, dobra, dobra, dobra. Muszę sobie wywalić połowę tych rzeczy naprawdę, bo yy, za dużo jakby. Tam się naprawdę dużo dzieje. Tam się naprawdę fest dużo dzieje. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, aby tam y, odwiedzać to miejsce, słuchajcie, bo tu jest jakaś lata... Okej? Właśnie zabiłam książkę. Przepraszam, nie wiem, czy powinnam przepraszać za takie coś, y, ale okej. Auć, dostałam, dostałam w plecy, słuchajcie. No głupi szkielecie, zostaw mnie. Dobrze, że mamy naprawdę, jesteśmy wykokszeni. No czemu te książki mnie zabijają, słuchajcie? Ja nie lubię czytać, no ale bez przesady, no kurde, nie muszą mnie jeszcze atakować te książki, naprawdę, i mnie ranić. To nie zachęca do czytania w żadnym stopniu. Dobra, wejdźmy sobie tutaj, bo tutaj myślałam, że nikogo nie będzie, ale oczywiście jest jakiś... Okej, jest jakiś uciekinier, dobra. Mam tutaj dużo książek, słuchajcie, te książki oczywiście... No nie, no kolejna książka, no czy ją już po prostu ich pogrzało z tymi książkami? Wiecie co, ja sobie zabiorę oczywiście te książki, bo przydają mi się do domku, do enchantu, ponieważ no i brakuje mi, słuchajcie, troszeczkę książek do trzydziestego levela, także sobie to wszystko zabiorę, yy, bo przydałyby nam się. Także słuchajcie, szybko tylko je zabiorę i lecimy dalej. Dzisiaj naprawdę będzie wybuchowy odcinek i wystrzałowy, także no ja się troszeczkę tym wszystkim stresuję, ponieważ nie wiem, jak to wyjdzie, nie wiem dokładnie, gdzie iść, nie wiem, co tutaj robić, nie wiem w ogóle, co ja tutaj robię w tym Twilight Forestie, bo coś tak czuję, że umrzemy prędzej czy później, ale na razie jeszcze ani razu nie umarliśmy, słuchajcie, ani razu nie było takiej sytuacji, także możecie liczyć nasze śmierci, moje, każdy... O, mam pomysł. Osoba, która policzy moje śmierci wszystkie, to jedna z tych osób to dostanie, słuchajcie, Jakąś fajną rzecz z Genesis. Chyba że oczywiście nie umrzemy, no to nie będzie takiej możliwości, ale jak coś, to słuchajcie, teraz wam to mówię, jeszcze nie umarliśmy, także słuchajcie, od teraz liczcie śmierć. Dobra, myślę, wydaje mi się, że to nie ma sensu tego już brać, słuchajcie. I że po prostu lecimy, no nie wiem gdzie tutaj, no nie, tu jest jakiś w ogóle labirynt, słuchajcie, nie wiem. Co tu się w ogóle wyprawia, tu jest jakieś na górę wejście, no, no kurde, czemu już tak szybko się to zaczęło? No ja nie wiem, czy ja chcę, dobra, lecimy, słuchajcie, no bez owijania, bo co ja jestem, Milki, halo. Ogarnij się, to to jesteś gościuwa przecież. Okej, dobra, <laughs> żartowałam chyba, ale dobra, lecimy, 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 spokojna głowa, słuchajcie. Mamy miecz na sharpness, no jaki malutki spider, dobra, spokojnie. Jest dobrze, słuchajcie, jest naprawdę dobrze. E, nie idzie nam źle, tak? Nie idzie nam źle. Szybko, słuchajcie, ten spawner trzeba zdetronizować, dobra. E, Okej, i tutaj też jest jakieś przejście. Ja nie mogę, go nie widziałam. Dobra, najwyraźniej jestem ślepa totalnie. No nie wiem, gdzie mam iść. Dobra, słuchajcie, najpierw pójdziemy... Czekajcie, bo to jest, tutaj też jest na górę. Ja nie wiem, gdzie mam iść, ponieważ tu jest tyle tych przejść. Ja nie chciałabym niczego przeoczyć, słuchajcie, jeżeli chodzi o fabułę tutaj tej, tego Twilight Foresta. Forestu, whatever. Ale no widzicie, co tutaj się dzieje, słuchajcie, tutaj wszędzie jest jakieś przejścia są. Dobra, nieważne. Jest tutaj, będzie to jakaś skrzynka albo coś. O, nie mam już w ogóle pochodni, a ja nie wzięłam, słuchajcie, węgla żadnego, ale przypał. Ale przypał. Nie mam w ogóle węgla. Okej. Okay. Będzie trudno, słuchajcie, w takim razie. Yy, ale mam nadzieję, że damy radę, nie mimo wszystko. Yy, dobra, pójdziemy sobie teraz tam na górę. Może gdzieś tutaj, słuchajcie, znajdziemy jakieś... Tutaj mamy skrzynkę. Golden Sword na Warpal. Nie wiem, co to jest za enchant, ale zabiorę. Reszty nie biorę, ponieważ mam wrażenie, że tam się to nie przyda. No nie mamy pochodni, no kurde, jak ja głupi, milki głupek zabrała tylko stack pochodni, słuchajcie, do Twilight Forestu. Myślała, że wyżyję na tym. A, dobra, słuchajcie, wiecie co, ja polecę po, do, po te pochodnie do domu i zaraz się widzimy tutaj w tym miejscu, także słuchajcie, uno momento, zaraz wracam, robię krótkie cięcie i wracam z pochodniami i odłożę sobie w ogóle itemy niektóre, także słuchajcie, poczekajcie chwilę, zaraz wracam. Dobra, moi kochani, jak widzicie, już jestem, słuchajcie, już jestem z pochodniami oczywiście, także dobra, zebrałam sobie troszeczkę tego dużo, więc mam nadzieję, że teraz starczy, mam też, słuchajcie, węgiel na wszelki wypadek, także powinien być, słuchajcie, teraz chill. Więc tak, idziemy oczywiście tutaj, ponieważ tutaj nas jeszcze nie było, ale tutaj jest jakaś znowu, słuchajcie, jakieś tutaj, nie wiem, nie wiem, dziwne rzeczy i tutaj nic nie ma, tak jakby, więc jakby okej, dobra, no to spadamy stąd, słuchajcie, nie interesuje mnie to. Chyba już wszędzie byliśmy na górze, więc słuchajcie, nam zostaje, w ogóle tutaj coś jest? Nie ma nic, okej, no to słuchajcie, zostaje nam po prostu wbicie na górę, także lecimy, słuchajcie, mam nadzieję, że to jakoś w ogóle przetrwamy. Yy, nie wiem dokładnie do końca w ogóle, co tutaj się wyprawia, więc będzie pewnie dosyć śmiesznie, bo nie będę ogarniać nic, ale mam nadzieję, że będzie okej. Dobra, tutaj są jakieś w ogóle przejścia, jejku, ja tego nie ogarniam, ja nie chciałabym naprawdę niczego pominąć, jeżeli chodzi o fabułę, także jeżeli coś bym pominęła, to mi po prostu, słuchajcie, śmiało piszcie, okej? Nie bójcie się o to, po prostu mi piszcie, ponieważ ja naprawdę bardzo mi zależy na tym, żeby jak najwięcej tutaj fajnych rzeczy pozwiedzać, także mi po prostu piszcie, jak coś pominę i będę wam naprawdę mega wdzięczna. Nie wiem, czy tak powinniśmy tutaj...
Okej, wchodzić, jakie to jest wysokie, ja. Dobra, czekajcie, bo to są jakieś przejścia. Nie wiem, czy tak powinno być. Ła? Ty! Gościuwa, proszę mnie zostawić. E, tutaj są takie przejścia do biblioteczek i tu chyba nie ma nic innego. Okej. Idziemy w takim razie wyżej. Tutaj są, słuchajcie, jest spawner, tego zniszczę. A, zdążyła się zrespić jeszcze baba, no kurde bele, dobra. Zabijamy ją, słuchajcie, okej. E, zaraz tam pójdziemy niżej. Tutaj nie ma nic, ale tutaj jakie są w ogóle kondygnacje już, słuchajcie, po, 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 porąbane dosłownie. Ja nie mogę, naprawdę, ja się tutaj, ja się tutaj pogubię, ja już nie wiem, co ja robię. Co to jest za miejsce dziwne, dobra, nie wiem. E, musimy iść, słuchajcie, zejść w takim razie teraz tędy, żeby e, jakby zaliczyć te miejsca, które... Nie wiem, czy tutaj się opłaca po prostu wchodzić w te, w te miejsca, bo no jak widzicie, no nic tutaj nie ma, jak na razie przynajmniej tutaj nic nie było, e, więc nie wiem. E, e, no nie wiem, nie wiem, nie wiem, słuchajcie, no pierwszy raz takie coś, dobra, wydaje, wydaje mi się, że tutaj po prostu nic nie ma, więc już nie będziemy wchodzić tutaj, bo no nic tutaj po prostu nie ma. Wydaje mi się, że raczej nie powinno być tak, że no nie wiem, najwyżej coś ominiemy, ale to, to napiszecie mi, słuchajcie, mam nadzieję, że mogę na was liczyć pod tym względem. E, także piszcie, okej, tutaj, tu już jest impreza, tu już jest impreza, słuchajcie, tu w tym miejscu jest impreza, więc fajnie. Wow, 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 okej, musiałam jeszcze y, trafić. Tutaj sobie przynajmniej mega fajnie potekspimy, także słuchajcie, to mega na plus. Także super, dobra, zaraz będziemy na tej samej, na samej górze, więc nie wiem, słuchajcie, czy tak ma być, czy co, no ale dobra, no. <gasps> Kurde! Elo? Ała? To się... <laughs> e, e, jakby... Ja próbuję uderzać w niego, a... Powie mi ktoś co... Ała, to boli, dobra, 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 dobra. Co ja mam tutaj robić? Ale on oberwał trochę. No jak nie, jak ja mam w nich nawalać, jak to mi, kurde, nic nie daje. Czy mi potrzebny był tamten miecz, który sobie odłożyłam? On ma sto na sto. On ma sto na sto, ja nie wiem, jak ja mam go pokonać. No co ja mam robić, jak go uderzam i nic. <laughs> On niego się wszystko odbija. A muszę, czekajcie, mam pomysł. Ała! Uuu. Czekajcie, stop, dobra, stop, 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 stójcie, to jest zły pomysł. Ja nie wiem, czy ja nie, nie, nie powinnam, słuchajcie, iść po ten miecz, jak go odłożyłam, bo ja myślałam, że on będzie mi niepotrzebny. Kurde, co jak nim się zabija potwora? Bossa. Potwora. Okej. No weź we mnie rzuć, ja bym chciała, żeby on we mnie rzucił perłą. No nie wy, tylko on. Żebym ja do niego, wiecie o co chodzi. Okej, dostał? Chyba nie.
Ja nie mogę, dobra, dobra, uciekam stąd, uciekam stąd, słuchajcie, mamy mało H P. Ja nie chcę umierać, ja nie chcę umierać. No, czemu on, ty nie dostajesz w ogóle obrażeń? A jakbym ci dodała? Kurde, ta, ta, Milky, spadnij se na sam dół w ogóle. Już nie mamy Golden Apple żadnych, słuchajcie, bo się nam poumierało trochę. Uuu, ty, co ty tu robisz, Baśka? Tak sobie w ogóle wychodzi, nie? To jest walka na śmierć i życie. Tu jeszcze nas nie było, dobra. Y, jakby ja nie mogę się skupić, bo y, jest strasznie niebezpieczne, bo tam jest ten boss, słuchajcie. Nie wiedziałam, że jak ja tam przyjdę, to już ten boss się zrespi. Y, jaka to jest impreza w ogóle, Basiek? Dobra, ja się boję, że zaraz oni mnie tutaj wbiją i zabiją. Dobra, jejku, ile to jest Basiek? Jaka to jest w ogóle impreza? Masakra. Co tu się dzieje? Dosyć, no easy, easy, dobra, dosyć, dosyć, dosyć. Szybko, słuchajcie, to muszę zniszczyć, okej. Ja słyszę cały czas, jak to oddycha, czy coś, nie wiem, jak wydaje dziwne dźwięki, słuchajcie, co to się dzieje tutaj, dobra. Twilight Lich, słuchajcie, ale wydaje mi się, że on ma troszeczkę, jest osłabiony, zobaczcie, on nie ma całego, e, tego, całego, jak to się nazywa? U, co to jest za miejsce? Całego y, serc, no kurde, poziomu tego, no kurde, nie wiem jak się wysłowić, całego życia, o. Także jakby jest git, słuchajcie, jest chyba git. Nie wiem, chyba go jakoś zabijamy, ale co tutaj buchło? Nie wiem, dobra, jesteśmy już tutaj, słuchajcie, zaraz. Tutaj są kolejne baśki, dobra. Ja naprawdę nie wiedziałam, że tak się stanie, tak? Jakby to jest straszne, słuchajcie, to jest na serio straszne, dobra, cyk, jeszcze cyk tą baśkę. Dobra. Okej, dobra, możemy tam iść znowu. Yy, pójdźmy tam znowu umrzeć, słuchajcie, dobra, czekajcie, sobie zjem, dobra. No i co teraz, gościu? <laughs> Okej, widzę, że to nam nic nie dało. No, ej! No jak ja mam ciebie pokonać, gościu? Ała, ty mnie cały czas bijesz, no. Tu jest drugi, a gdzie jest ten wasz główny król, ten taki nieciemny? A? Gdzie on jest? Tam jest chyba, dobra, widziałam go. Ja cię kręcę, no jak ja mam to niby pokonać teraz, słuchajcie? Jak tego się nawet nie da, słuchajcie, zabić. To... Ała. To życie mu nawet nie spada. Dobra, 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 dobra. Uff. Ale zaszalał. <laughs> Dwa serduszka. Dobra, czemu nie? Okej, słuchajcie, ja nie wiem, czy ten... Yy, co to jest za miejsce w ogóle? To ja tu nie było. Ja to pierwszy raz widzę. Kurde, to są takie miejsca, w których nie wiadomo co jest, słuchajcie. Yy. Dobra, spokojnie, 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 spokojnie. Ja chyba powinnam się wrócić po ten miecz, ale nie jestem pewna. I ja nie wiem, po co ja go odłożyłam. Ja tak nawet o tym myślałam, że to może być pod na ten, ale mówię, dobra, walić, słuchajcie, odłożę ten miecz. I teraz tak żałuję, że ja nie mogę, naprawdę. Kurde, nie wiem, co zrobić teraz za bardzo mam. Czy wrócić się po ten miecz, bo jak tak faktycznie jest, że tylko na ten miecz można go za- zabić tego bossa, no to jakby no mamy problem.
E, co my tutaj mamy? Tutaj nie mamy nic, tak jak zawsze. Kurde, tutaj mnie denerwują te takie uliczki ślepe, że tu nawet nie ma skrzynek, słuchajcie, za bardzo i nie ma po co przechodzić. Dobra, ja, słuchajcie, szybko lecę, tak więc znowu się wracamy. Dobra, słuchajcie, już nawet bez szybko cięcia, tylko po prostu tam lecę po ten miecz. E, Okej, jesteśmy w domku, w którym dawno, dawno nas nie było. Przy okazji, słuchajcie, poodkładamy sobie parę rzeczy, e, których nie możemy nawet odłożyć. Gdzie ja dam ten miecz? Tutaj jest ten miecz, dobra. To w takim razie to sobie wywalimy. E, nie wiem, dobra, już to zostawimy, słuchajcie, gdzieś damy gdzie indziej. Mamy ten miecz. Mam nadzieję, że ten miecz będziemy mogli, słuchajcie, rozwalić tego potwora. E, dobra, gdzie jest skrzynka? Bo tutaj dałam skrzynkę. A tam jest skrzynka, dobra. E, tak sobie dałam na wszelki wypadek, żeby tutaj sobie podkładać rzeczy. Okej, i zobaczymy, co teraz. Dobra, to tak, jeszcze raz, słuchajcie, się tepamy. Um, to jest jakiś zamek, dobra. Mam nadzieję, że... Dobra, on jeszcze żyje, niestety, ale mam nadzieję, że no teraz, słuchajcie, uda nam się jakoś to wszystko ogarnąć tym mieczem. No nie wiem, no to jest złoty miecz, no to może akurat, słuchajcie, lecimy tam po prostu na górę, więc trzymajcie kciuki, teraz zobaczymy, słuchajcie, co to będzie, no co to będzie. Ja nie wiem, ja się troszeczkę cykam. Um, może być troszeczkę niebezpiecznie i w ogóle zastanawiam się, czy chcecie live, słuchajcie, możecie napisać, czy chcecie live z Twilight Foresta, bo ja mogę porobić, ale niekoniecznie, więc po prostu mi napiszcie, czy chcecie, czy nie. Ta, dobra, słyszę już, już nie musisz mi mówić, że jesteś. No i ten, go, nawet ten złoty miecz nie działa. No czym ja mam ciebie zabić, gościu? No powiesz mi. No i kupa, nie? Kupa, ogólnie kupa, po prostu kupa. Ja nie wiem, co ja mam robić, żeby go zabić. Musicie mi napisać w komentarzu, bo ja go teraz nie zabiję, nie mam w ogóle na to szans nawet, bo... No patrzcie, no co się dzieje, no co ja mam robić? Ja mam latać naokoło niego, nawet nie mogę strzelić w niego ten. Oła, dobra, czekajcie, może ja muszę odsyłać te perły. Czekajcie, bo ja już zaraz umrę, jak dostanę jeszcze jednego hita. Już muszę sobie zjeść. Dobra, ulecz się troszeczkę, Milki, ulecz się, ulecz. Sobie zabiorę złote jabłka. Dobra, ja wszyscy naraz, śmiało. Okej, jak oni się przemieszczają. Nie mam pomysłu, jak mam ich zabić, naprawdę, nie mam pomysłu. Nawet nie mogę tych pereł jakby im odsyłać. No i co? Ała, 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 ała. Dobra, słuchajcie, nie wiem, naprawdę nie mam, nie mam pojęcia. No przestań się tepać, no mnie denerwujesz, człowieku już. Czy człowieku, potworze. Bu. Bu. No kurde, no czemu to nie działa? Słuchajcie, jest jakiś niezniszczalny czy co? Co je, co, co, co to ma być? Czym ja mam niby, słuchajcie, go zabić? Bo ja nie wiem, no nie, nie mam żadnych, nie wiem, może to jest jakiś inny miecz, słuchajcie, no myślałam, że to będzie ten miecz, jakiś mam vorpal, więc... Nie wiem, no kurde, nie mam pojęcia, słuchajcie, co mam robić. No ja tutaj myślałam, że będzie fajna gra i w ogóle, że sobie go zabiję. No ja chyba muszę po prostu czekać, no poczekajcie, ja muszę po prostu wbić na tego typa, co gra. Pokaż mi, jak ty go zabijasz. Oglądałam to i mam wrażenie, że to jest, działa tak, jak mówiłam, że po prostu muszę od niego jakby te, te perełki od, wiecie, od tego wywać, co nie? Te, co on mi wysyła. Także czekam na perełkę, no gościu.
O, patrzcie, tak! On wtedy traci coś. Dobra, tak trzeba, słuchajcie. Okej, okej, okej. Dobra, muszę w takim razie te perełki odsyłać. Dobra, dawaj mi jeszcze jedną. No, dawaj gościu. Ała, nie zdążyłam teraz. Czekajcie, muszę się, <laughs> muszę szybko się schować, bo zaraz umrę. Ale na tym to polega chyba. Widzicie, on wtedy traci te swoje kreski na górze. Dobra, jest. Jeszcze jedna, no śmiało, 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 śmiało. No. Okej. I teraz mogę go zabić? <gasps> Buja, buja, tak to się robi, moi drodzy. Dobra, easy peasy, słuchajcie teraz. Tylko że on teraz nam jakieś kurde zombiaki tutaj zesłał. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, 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 dobra. Teraz już słuchajcie, czaję. Ja wiedziałam, ja to po prostu czułam, że tak trzeba zrobić. Dobra, to teraz tak, lecimy. Tylko gdzie on jest niby? No halo, gościu. On się, on się mnie boi, słuchajcie, on już nie chce ze mną walczyć. Zobaczył, że nie ma szans. Dobra, tu jesteś. No i co? No i co, kozaczku? Co, kozaczku? Teraz taki uśmiechnięty nie jesteś już chyba, nie? Gdzie mi znikniesz? Pyk! Patrzcie, jak go lecie, jedziemy z nim, słuchajcie. Patrz, no nie, no nie mogę tak, słuchajcie, robić, że go będę, słuchajcie, zabijać tym yy, strzałami, bo to jest za łatwe. Ja tutaj bym chciała jakiś mieć kolwiek poziom fajny, więc czekajcie, no lecę po te zombie. Okej, zabiję, słuchajcie, te zombiaki najpierw, żeby nie było. Zobaczymy ten mieczyk, czy jest jakiś fajny. No nie, to jest kupa w ogóle totalna, więc nie wiem, po co ja, słuchajcie, ten mieczyk zabrałam i po co się po niego wracałam, ale dobra. Eee, Okej, gdzie jest ten gość? No, gdzie jest nasz kolega znikający? Panie znikający. O, tu jesteś, dobra, czekaj, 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 ja sobie zjem. Pozwól, że sobie zjem, dobra, dokończę sobie posiłek i mogę już lecieć, dobra. Bingo, okej, aha, on mnie teraz uderza. No i co? Nie było to trudne ogólnie, eee, ale mamy jakieś tutaj spoko rzeczy, słuchajcie, mamy Twilight Lich Trophy, mamy, słuchajcie, jakieś Zombie Scepter, okej, nie wiem, co to jest, zobaczymy. Eee, mamy poza tym zbrójkę Fire Protection, Unbreaking i aqua, e, no, do pływania. No, powiem wam, że ten boss nie był jakiś kozak. Myślałam, że tutaj będzie jakoś fajnie. No, nie wiem, czy tutaj są i te, ci jego koledzy. Ja tutaj naprawdę liczyłam na jakieś fajniejsze rzeczy. A szczerze powiedziawszy, no nie, szału nie ma, tyłka nie urywa. Sprawdzam tylko, słuchajcie, czy tutaj coś jest, nie wiem, może ja tutaj ominęłam w ogóle, możemy się tutaj gdzieś dostać, czekajcie, ja potrzebuję. A mam jeszcze Golden Sword, no super w ogóle, <laughs> wow, nie, jakby. Yy, szaleństwo, że tak powiem. Czy ja tutaj mogę się gdzieś wydostać? I po prostu zobaczyć, czy gdzieś mnie nie było. Czekajcie, ja tak sobie tutaj przejdę, okej, tu mam jakieś takie miejsce, dobra. No nie wiem, no chyba, słuchajcie, pokonaliśmy tego bossa yy, i się nam udało. Tutaj, no już wszędzie byłam, słuchajcie, mam wrażenie, że ja wszędzie byłam, że tutaj nie mamy gdzie tak naprawdę iść. Możecie mi pisać, jeżeli coś pominęłam. Ym, no i co? Chyba to tyle, słuchajcie, w tym odcinku. No jeżeli chcecie więcej takich odcinków, no to piszcie oczywiście w komentarzach. Piszcie mi w komentarzach, gdzie mam i udać się teraz do następnego, słuchajcie, bossa. Ja z wami się żegnam. Myślę, że nawet spoko mi poszło, słuchajcie, że jakoś nam się to udało. Także jeszcze raz dzięki, słuchajcie, widzimy się w kolejnych odcinkach na moim kanale. Trzymajcie się, papa. Buziaki. I zostawiajcie łapki w górę. <laughs> Jak na razie nie mamy ani śmierci, więc jest dobrze. Hejka.